Cześć, na tym nagraniu pokażę Ci, jak łączyć typy w TypeScript. Materiał do tej lekcji znajdziesz w naszym repozytorium w katalogu Theory 1-Variables and Types w pliku w module 4-union types ts. Natomiast rozszerzenie tych materiałów znajdziesz też na naszej stronie jaktestowac.pl, a link do tej lekcji znajdziesz pod tym nagraniem. I teraz przejdźmy do tego modułu, mianowicie do łączenia typów. Łączenie typów w TypeScriptie nazywa się union types. I na co pozwala to tajemnicze łączenie typów? Mianowicie, że do danej zmiennej jesteśmy w stanie przypisać więcej niż jeden typ wartości. Zobaczmy od razu, jak to wygląda w praktyce. Mamy tutaj zmienną user ID zadeklarowaną za pomocą słówka kluczowego let. Mam tutaj określone tak naprawdę dwa typy, jakie ta zmienna może przyjmować, jeśli chodzi o wartości. Mamy tutaj typ string, następnie mamy pionową kreskę i właśnie ten zapis, czyli dokładnie ta pionowa kreska, gdzie po jednej i po drugiej stronie są określone typy, oznacza union type. Czyli powinieneś to odczytywać w ten sposób, że do zmiennej user ID możemy przypisać albo typ string, albo typ number. No i poniżej mamy od razu też przykład. Na początku przypisujemy wartość 1, 2, 3 jako typ number, wypisujemy go sobie, następnie przypisujemy sobie do zmiennej jakiś ciąg znaków, a następnie też wypisujemy go na konsoli. A co jeśli do tej zmiennej będziemy chcieli przypisać inny typ? To mam tutaj dokładnie taki przykład, mianowicie mogę sobie odkomentować tą linię i tutaj do zmiennej user ID, która przyjmuje string albo number, próbuję przypisać wartość true, która jest typu boolean. I tutaj po najechaniu kursorem na ten błąd VS Code dostaje informację, że ten typ nie jest akceptowalny, gdyż ona akceptuje tylko string albo number. Ok, to teraz zakomentujemy sobie tą linię za pomocą Ctrl slash, a tutaj poniżej mam jeszcze jeden przykład, gdzie z kolei wykorzystuję typ boolean oraz string i podobnie jak poprzednio, tutaj również mogę sobie teraz do tej zmiennej przypisać odpowiednie typy. I teraz najważniejsze pytanie, po co korzystać z union types? Czasami podczas pisania skryptów programowania bądź automatyzacji chcemy, aby zmienna przechowywała więcej niż jeden typ. Na przykład akceptujemy, że wiek użytkownika to może być numer, jako na przykład 42, albo napis również 42. Oczywiście przy takim pozwoleniu na różne typy musimy też to odpowiednio w kodzie obsłużyć, aby nam nigdzie nie poleciał błąd. Jednak dlaczego w takim przypadku nie zastosować typu any? Gdyż any pozwala nam na dowolne typy, a tutaj nadal mamy kontrolę nad konkretnymi typami i na przykład do wieku użytkownika nie przypiszemy typu boolean, czyli true albo false. I to była taka piguła wiedzy odnośnie union types, czyli łączenia typów. Tutaj odrobinę więcej na ten temat znajdziesz również w module, który przed chwilą przechodziliśmy. Jak i również zachęcam Cię tutaj do eksperymentowania, modyfikowania i uruchamiania tego kodu, aby poznać możliwości łączenia typów. Dokładniej ten temat omawiamy w naszym dedykowanym kursie JavaScript oraz TypeScript dla testera, który m.in. wchodzi w skład naszego programu Playwright. Jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowości, A w komentarzu napisz mi proszę, gdzie widzisz zastosowanie łączenia typów. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!